Witam was bardzo serdecznie, tutaj Dr Rewelka, a w tle widać Company of Heroes. Tak, dobrze myślicie, powróciłem do starej gry, dla mnie starej, bo dawno w nią nie grałem. Bardzo mi się podobała, musiałem w nią zagrać. Filmików przewijał nie będę, jest to początek kampanii. Postaram się za bardzo nie mówić na tych przerywnikach, także sobie spokojnie oglądajcie.
Listen up. The rendezvous point is the shingle at the top of the beach. Use those defilades and keep moving. Do not stop until you reach the shingle. Clear the boat! Go! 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 Keep moving! Move it! Killing us! Advance! Go! Come on, man, don't stop! Where's the captain?
Los, beeil dich! Da kommt noch mehr!
All right, men, this is it. Remember to keep moving. We're gonna make it. Able Company, get ready! 3 seconds.
2, 1. Go, go, go!
No to wkraczamy do akcji po tym jakże wspaniale wyreżyserowanym filmiku. Aha. No okej, to lećcie. Kurde. Musiałem ich tam jakoś dociągnąć, ale... Pieprzone MG we mnie wali. Ale biegiem, biegiem, biegiem. Go, go, go. Dajesz, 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 malina. Dawać mi kolejnych. O, 5 dotarło.
Grab any squad you can find and move them to the shingle.
O, mamy snajpera. Fajnie. Tam iść w kamuflaż. Cię może nikt nie zobaczy. I nie strzelaj najlepiej. Biegniesz, biegniesz.
We have squads at the shingle, but we need more.
Sniper uratowany. Co jeszcze? Kogo by tu? O kurde, was jest trochę mało. A to was mogę wszystkich tutaj taszczyć. Się nie zatrzymuj, tylko biegnij. To jest wojna. Z góry mówię, że jeżeli nawet trochę lamię, to przepraszam, ale to są kwestia przyzwyczajeń. Nie za bardzo uśmiecha mi się korzystanie ze skrótów klawiaturowych. Po prostu jakoś nie mogę się do tego przyzwyczaić, no. No biegiem, biegiem, biegiem.
Half of Able Company's still on the beach. Get them to the shingle. Grab any squad you can find and move them to the shingle.
No okej, no nie widzisz, że biegnie. Im więcej ich biegnie, tym większa szansa, że któryś z oddziałów cały dobiegnie do końca.
A tego jednego samotnika. Może się uda. No tu jest szóstka, fajnie.
We're almost there. We need a few more squads at the shingle. Good work. Able Company's all here. Where are the goddamn engineers? Going to need engineers to blow the wire. Get them to the shingle.
Dawaj saperów! Jazda!
Shut to hell! Engineers, move it now!
Nie, szkoda.
Use the obstacle for cover! Engineer squad is down. Grab another engineer squad. Get him to the shingle.
Kurde, szybko ich koszą.
Engineer squad is down. Get our engineers off that beach to the shingle.
Chociaż w sumie niech tutaj się schowają. Jezu, jak ich wykosili. Jeden saper mi został i ja nie mogę. No, w ramach cocha dzisiaj gramy w sapera. O, miło, dobiegł. Fajnie.
We gotta get off this beach! Gotta take out that bunker! MG-42s, two of them! Engineers, blow the wire! Okay, give me that. All right. We're ready! Take cover! Fire in the hole! Don't stop till those 42s are down!
Sami po tym, jak oni i tak mi zaraz pozdychają. Co ten snajper troluje? Dobra, jedna poszła. O Jezu. Zniszczyć bunkier ładunkiem wybuchowym. W sumie to bym mógł sobie rzucić. Ale się nie kali. Dobra. No chować się, idioci. O, snajper sobie ten ładnie radzi, widzę. Cały MG zdjął.
No to jazda, chłopaki, jazda!
Sergeant Connie? Ready?
Yes, sir.
Ale długa lufa.
We have to silence those 88s. Sergeant, round up your men.
All right, listen up. First squad, prepare to move out.
Dobra, wy mi się tu skampcie. O, kurde, podniosłem se to, ale mnie zabiją. Dobra. Nic, trzeba korzystać z tego, co się ma. Bier to i się chowaj. Chowaj się, mośku. Snajper, cofaj się. Tu. I tam stąd co możesz strzelać. A, nie będę marnował granata. Pochowajcie się, mośki. Nie, nie będę im kazał tego zdobywać, bo to jest bezsensowne. Już prędzej bym im tam kazał iść. Stracę tylko oddział.
Dark red is not clear! Get some men over there! Clear out all the Germans guarding the approach!
No dobrze, oczyszczam. No weźcie go, zabijcie. Co za łosie. No, teraz może się schowajcie. Dawaj mi snajpera, bo ja tu coś trafi zaraz chyba. A idź w kamuflażu i się wycisz.
Idźcie po broń. Snajper niech się... Że mamy MG, możemy biec. Poszedł! Fuck yeah! Ekspert piechoty. Słuchaj, mogę sobie dobrać żołnierza tutaj gdzieś? Chyba nie mogę. Nie, mogę. To wycofcie się tutaj gdzieś. Dobierz mi żołnierza. Schowaj się. Snajper ogień! Poszedł. Tak się ustawcie. Żebyście mi wszystkich wykrywali ładnie, tak jak powinno być.
These trenches are good cover. Put some grenades in those MG nests.
Aha, dobra, to jest ten. Okej, ja się zastanawiam, co on tu robi?
Engineers, make it count.
Germans are reinforcing from those bunkers. If we can blow them with satchel charges, it'll take some pressure off our
Trzeba popsuć te wszystkie piece of shity. Ale by się snajper przydał, kurde teraz. On aż tam siedzi. Może dojdzie. Poszedł. O, wysadzili. Miło. Jeszcze jeden bunkier do rozwalenia. Bierzcie się za MG. Przyda wam się. Wy się proszę, ja was ustawcie tam. A wy tu gdzieś obok jako osłona.
There! That's another Kraut bunker, right?
Mośki niszczyć bunkry. Wy żołnierza. Snajper jest, to tych wyślemy tędy. Snajper niech się chowa. Cóż to jest? Ręczny MG. To nie. Albo dobra, niech sobie wezmą. Niech mają.
Get to those 88s, you bastards.
Jeden.
The gun crew is
Nie, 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 nie idź, nie idź, nie idź.
A few grenades or a satchel charge.
Dawaj mi żołnierzy.
Let's go.
All right, men, time for the fight.
O kurde, przyszli.
Eyes on me
A nie, jeszcze nie. O kurde, jak oni ich koszą.
Understood.
O, saperzy też mogą mieć MG, fajnie. Ciepaj to, ciepaj, ciepaj. Zbieraj to. I biegiem.
Not leaving that for Jerry.
Zaraz od Kosmu odpiszę. Już. To ty, o kurde. O, w dupę. Saperzy, biegiem. Chować mi się, chować się.
Listen up. Those 88s are the objective.
Muszę skupić na sobie ich ogień. Tak, żeby oni mogli bezpiecznie podejść i wrzucić tam ładunek wybuchowy. Wrzućcie tam i spieprzajcie. Szybko, szybko! Rzucaj, rzucaj, idioto! Wiej!
Good work.
Good hand job!
Field promotion.
Dobra, to lecimy dalej. O kurde. Dobierz mi żołnierza. I się schowajcie, bo muszę z tamtej strony trochę ponapierać. Dajcie mi tego KM-a. Dobra, jedziemy. Włazić tam do środka. Włazić, włazić! Nie patrzeć, tylko włazić. Snajper, dawaj tu. Wy mośki tu kampicie. Ja bym was wolał tu. A wy se tu stójcie i ściągajcie na siebie ogień wroga. Dobra, tych podeślę bliżej. Saperów iść tu. Zaraz trzeba będzie iść wykryć trochę bunkrów i tych innych pierdół. Tak, niech się rozstawią. Przyda się. Dobra, żołnierze, go, go, go. Jest bunkier. O, i mam mini zbrojownia. Będzie czym szerzyć Mordor. Zepsuć.
A wy mi się tu skampić. Potrzebuję tutaj żołnierzy też przetaszczyć. A, kto to jeszcze? Oni mają, oni nie mają. Dawaj mi ich tam. Oni gdzie lecą?
Let's get moving.
Chociaż w sumie to jest ta 88, to by się im przydało.
Break it down. Move.
O, ustawić się i osłaniać nopki. Tych żołnierzy sobie podtaszczę tam. O kurde, zapomniałem o moim drugim oddziale saperów. Ale kicho.
Get a move on.
No cóż, zdarza się.
Roll out.
Idźcie zbierać sprzęt. A wy mi się tu odsuńcie.
On our way.
A wy po sprzęt. I drugi też. Saperów tam muszę podesłać. Biegiem, biegiem, biegiem. Co mój snajper tu robi?
I have everything but a target.
Jak on się w ogóle idzie?
Boogeyman on the move.
Jakieś tu słowo.
I'm on the move.
What do you need?
Potrzebuję go gdzie indziej. I po coś innego. Raczej nie wiem, czy trafię.
He won't see this one coming.
A, musi się przemieścić. No, ale teraz trafiłem. A i sobie tam siedzi.
Combat engineers, good to go.
Ten jak się biedak zwija. Czekaj, pomogę ci ładunkiem wybuchowym.
Good work. Earned ourselves a field promotion.
No to teraz szturmem na nich, szturmem, panowie. A, tu już nikogo nie ma. Okej, niech mi się tylko naładuje.
Move it up, people. Understood. Moving out.
No i dziękuję bardzo.
Battery destroyed. Excellent.
Mission accomplished.
Sergeant, get on the radio.
Chyba.
Tell HQ our draw is clear for the tanks to come ashore. Secure the perimeter and dig in. Inform Dog Company that we are in position and waiting for them to come offshore.
Doggy style. O, misja ukończona. No to dziękuję bardzo za obejrzenie, za uwagę. Macie tutaj kurde, statystyki. Tymczasem ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się. Cześć!